Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej f określonej wzorem f od x to jest x kwadrat plus bx plus c. Współczynniki b i c spełniają następujące warunki. Musimy wiedzieć, że wyraz wolny, czyli c, to jest inaczej punkt przecięcia osi OY. U nas c, zobaczmy, jest tutaj, czyli c jest większe od zera, bo to jest dla dodatniego y tak się dzieje. Czyli wiemy już, że c jest większe od zera, czyli tutaj mam c większe od zera i tu mam c większe od zera, czyli mam na razie dwie odpowiedzi, albo A, albo C. I teraz jak znaleźć B? Bezpośredniej takiej interpretacji B nie mamy, ale wiemy, że B znajduje się we wzorze na oś symetrii paraboli. Równanie osi symetrii paraboli to jest minus b przez 2a. No i u nas zobaczmy, oś symetrii tutaj idzie, mniej więcej. Czyli zobaczmy, to jest x równa się jakiejś dodatniej liczbie. Tu jest coś dodatniego, tutaj na przykład niech będzie, nie wiem, 3. Czyli x jest jakąś dodatnią liczbą, czyli my wiemy, że minus b przez 2a musi być większe od 0. Minus b przez 2a, ale a to jest to, co stoi przy x kwadrat, czyli 1, czyli minus b przez 2 razy 1 większe od 0. Czyli minus b przez 2 większe od 0, czyli minus b musi być większe od 0, czyli b musi być mniejsze od 0, bo podzieliłem tutaj przez minus 1, dzieląc przez minus 1 zmieniam znak nierówności na przeciwny. Czyli b musi być ujemne i c musi być dodatnie. Taką odpowiedź mamy w odpowiedzi A.